Panowie, jaki wy macie talent?
Imitujemy głosy.
To znaczy, Na przykład jaskółkę albo
Imitujecie głosy? Zrób Prokopa.
Nie, no, imitujemy głosami instrumenty.
konia.
Czyli tak, nazywamy się Audiofeels. Jesteśmy z Poznania. To jest to, co kochamy robić, to jest nasza pasja i to jest nasz talent.
Warto was poznać z imienia i nazwiska.
Szajkowski Michał. Antos. Marcin Lukiewicz.
Jarosław Weidner.
Marek Lewandowski.
Michał Stec.
Patryk Ignaczak.
Bartek Michalak.
Tego rodzaju zespół jest po to, żeby dupy szalały, tak?
Podobało mi się naprawdę.
Zawsze byłem odrębny, jestem za.
Pokazanie się przed szerszą publicznością na pewno w jakiś tam sposób nas zmotywowało.
Każdy z nas śpiewał w którymś z chórów chłopięcych w Poznaniu. Z tego się wzięła miłość do śpiewu. Nie ma w naszym składzie zawodowego muzyka. I zaczyna się dziać to, z czym jak gdyby wiązaliśmy największe nadzieje odnośnie tego programu, czyli zaczynamy działać na większą skalę niż to było do tej pory.
Chcemy być sławni jak najbardziej.
Jest taka zasada, którą zawsze nam wpajano, jak śpiewaliśmy w chórze, że co się nie dośpiewa, to się dowygląda. No i trzeba ją po prostu zrealizować.
Kocham tych chłopaków.
Czujemy się nadal zwykłymi chłopakami Poznania i no, mamy nadzieję, że to się nigdy nie zmieni.
To była prawdziwa rewelacja. To jest pierwszy zespół, który zrobił milowy postęp wobec castingu.
Faktycznie my poświęciliśmy tysiące godzin na ćwiczenie i to jest największa satysfakcja, że to zostało dostrzeżone. Zaczyna się spełniać po prostu to, do czego od samego początku w ogóle działalności zespołu dążyliśmy, czyli do tego, żeby żyć z muzyki.
Audiofeels dla mnie to taki zespół, którego plakat chciałabym mieć nad łóżkiem. To taki zespół, którego płyty chciałabym mieć. To jest taki zespół, którego koszulkę z wizerunkiem chciałabym nosić.
Byli chórzyści postanowili wykorzystać szansę. Właśnie pracują nad swoją debiutancką płytą.
How long will we wait?
And think about you now. We don't believe it's unreal. Concert for us, it's all we want. We heard your voices through the TV show. We thought that was a waking dream. Crazy icon, what magnificent. That's why I heard in disco song. Started in Japan, stolen by waiting for your fame, money, and fans. You are our natural aid. Come to us, to our town. Come to us, to our town. Come to us, come to us.
Już bardzo niedługo odbędzie się nasz koncert w Tychach, gdzie zagramy dla czterech dziewczyn, które przysłały zgłoszenie, które nas najbardziej urzekło. Film można zobaczyć w internecie na stronie Plejady. No i już niedługo dla nich zagramy. Bardzo się z tego powodu cieszymy. Mamy nadzieję, że one też. Wiemy, że chyba dwie z nich były dzisiaj też na koncercie w sali kongresowej, więc mamy nadzieję, że im się podobało, ale że ten koncert jakby prywatny spodobał im się jeszcze bardziej. Bardzo, bardzo serdecznie witamy całe Tychy, ale przede wszystkim witamy was, dziewczyny, serdecznie. Dziękujemy, że na wasze zaproszenie mogliśmy tutaj przyjechać, zagrać dzisiaj specjalnie dla was. Alu, Jolu, Balbino, Asiu, dziękujemy bardzo, gratulujemy wam i cieszymy się. Cieszymy się także, że zaprosiliście swoich najbliższych, swoich znajomych, przyjaciół, rodzinę i wszyscy razem będziecie mogli posłuchać tego, co dzisiaj specjalnie dla was przygotowaliśmy. Usłyszycie kilka różnych gatunków muzycznych, które zamknęliśmy w jeden, który nazywa się Vocal Play.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence.
And the bass keeps running, running, and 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 running, running. Everybody, everybody get it started. Let's get retarded. Let's get retarded. Let's get retarded. Let's get retarded. Let's get it started. Let's get it started. Let's get retarded. Let's get it started. Yeah.
Dziewczyny są naprawdę kochane.
Pozdrawiamy!